L.
Kto?
Justyna.
Na stopę mamy L-kę.
M-kę. Raczej M-kę, bo
Na kolano, przypominam, mamy XL-kę.
jest odpowiedni na rozmiar... A to na kolano miał być.
Na kolano, no.
<clears throat> Moment. Moment. Na kolano.
MK była od 36 chyba coś takiego do 41.
36,5 do 41 obwód nogi pod kolanem. Kurczę, ja zmierzę swój. O.
Angelika zmierzy swoją nogę, ale 2,60. Hej! Ona musi uciskać, nie?
Albo to uciskowe.
Mhm.
No to ja mam 34, nie?
Mhm.
To MK będzie za dużo.
Może być. Chyba, że ma grubszą nogę niż...
MK może być za dużo. No chyba, że pani sobie weźmie, przymierzy i zobaczy, no.
Jestem zamykana, no. <clears throat> To Justyna, jak uważasz?
To najbezpieczniej będzie wziąć tą MK zobaczyć, nie? No bo chłopak zawsze ma większą nogę. Tutaj.
No.
Dla Kuby potrzebuję tego starszego.
No to myślę, że M będzie okej, no.
MK. Czy te opaski są cienkie?
Nie, one są z takiego grubszego materiału, ale one są neoprenowe, nie?
To wezmę L-kę.
Mamo, ty nie możesz wziąć M-ki, musisz wziąć L-kę.
Wspiera, stabilizuje i rozgrzewa mięśnie. Okej.
A jeszcze mamy M-kę z tego?
Nie wiem. Zaraz zobaczę.
Macia, pokopiesz? A, to mamy L-kę. Mamy L-kę. L-kę. L-ka to jest. Angelika ci poszuka, mamo. Wezmę M, mamo. Aha, no tak, pani Justyna M.
Nie. Nie.
Słuchajcie, pod doniczki, podstawka na kółeczkach, 19 zł. Jak ktoś będzie miał ochotę, proszę pisać podstawka.
Bardzo fajne, to bo przesuwa się tylko z kwiatem, zamiast dźwigać do góry, podnosić. Słuchajcie, mam ostatnie 4 sztuki Natura Box. To są maski do włosów.
Hej, hej, hej.
Oliwy z oliwek, to jest z oliwek, przepraszam, to jest z oliwek po 11 zł. Ostatnie 4 sztuki. Naprawdę to warto. Fajne są te maski, włosy są takie delikatne po nich, mięciutkie. Polecam.
Czekaj, coś miałam pokazać.
Weźcie ostatnie 4.
O, cię grom.
Co, kochana?
Ona mi każe podawać z dołu.
Ja ci będę podawała, duże i małe.
O, ale to było złośliwe, ci powiem.
To było bardziej niż złośliwe.
Tylko, mamo, M, L-ka została. Do okrywania róż, kochane. Włóknina, 9 zł. Jak ktoś chce, to piszemy. No jest tutaj, ale z włókniną nic się nie stało, tylko po prostu jest opakowanie. Jedno opakowanie tej maski do włosów Justyna Krzyżykowska.
Maska do włosów. I Patrycja.
I Patrycja.
Dziękuję.
O! No i co ja teraz chciałam powiedzieć? Do okrywania róż, słuchajcie, 9 zł.
Do okrywania róż. Ona nie jest rozerwana, do woreczek u góry.
Nie, no jest woreczek tylko uszkodzony.
Opakowanie tylko.
9 zł.
Mamy też, słuchajcie, do rozsad propagator. Na rozsady, jak wysiewamy rośliny i tak dalej.
Półka nam się rozwala.
O, i to jest za 15 zł, słuchajcie. 15 zł. Też mamy biodegradowalne.
Włóknina na blatę? Nie.
Większe i mniejsze. Po 4 zł.
Nie, nie mamy.
No nie.
4 zł i większe i mniejsze. One są po 4 zł wszystkie.
Tak, większe i mniejsze.
Maska do włosów.
A będzie dobra dla mnie ta Elka. Alina Mazur.
Maska do włosów. Będzie do...
To tej pani Justynie dawałaś z tego, tak? Z tego dawałaś? Tak, no.
Tak, no. Ona jest taką fajną dziurką na kolanie, więc otwartą rzepką.
Ja ci, mamo, wezmę tą Elkę. Zapisuj. Alina. Alina. Myślałam, to ja rozmawiam.
Ma zapisaną Aneta tą.
Tak, pani Aneta ma maskę.
Tak. Pani Milenko, słuchawka.
A, no to super. No, a właśnie wspominałam o tobie, że miałaś mi napisać, jak tam
O.
Tak.
słuchawka. No i te zdjęcia, nie? Mogę?
Tak.
Tacki na grilla, 6 zł. I tu mamy 3 tacki okrągłe.
Ciekawa, bo ci porządniejsza część firmy przywiozła.
Tak, to jest firma. Jak porządniejsza część firmy? Jakie to porządniejsza?
Przywiozła ci.
Ja mówiłam, że ja będę potrzebowała tej łopaty.
Słońce, Casablanki. Będziemy robić remonty. Zestaw 3 pędzli. Sezon zaczyna się. Remonty. 4 zł za opakowanie. Za 3 sztuki. Polecam, będziemy remontować, malować. Można zrobić fajny prezent dla męża, bo będzie wiedział pędzle. Pani Patrycja. Jak kupicie im pędzle, to będzie dla nich taki znak, że to trzeba wyremontować coś.
No to ja biorę.
A nie ma Andzi, bo chciała do malowania. Pędzle pani Gabrysia.
Pędzle pani Gabrysia. Mówię wam, to jest bardzo fajna rzecz. Takich parę rzeczy męskich kupić, w prezencie dać. Oni się na pewno domyślą, że o coś chodzi.
Pędzle.
Pani Dorota.
Pędzle Dorota.
Już moment.
Mamy jeszcze raz, dwa, trzy, 4 sztuki.
Pędzle Patrycja.
Mhm.
I Patrycja Ptaszek jeszcze jedne pędzle.
Słuchajcie, zostały ostatnie 3 sztuki.
Biorę jedno. Bo wezmę.
To proszę bardzo, odkładamy. Ktoś tu remonty będzie robił.
Mamy farby, jak chcecie jeszcze.
Zaraz pokażę, Milena, robiliśmy remont jakiś?
Nie, to do malowania chciałam.
Ty, w zasadzie słuchajcie, do malowania to tak jakby, wiecie co, ja kupię jedne pędzle, też sama wezmę, bo u mnie musi być też remont. Tylko mój chłop jeszcze o tym nie wie, się właśnie dowie.
To jest to do pudru jak ta lala. Raz przejedziesz i cała gęba pomalowana.
Słuchajcie, zobaczcie.
A ja Andzia chciała, nie?
Andzia chciała, czy jest Andzia może na tej transmisji?
Tak.
Chciałaś do malowania. Zobacz.
Zobaczcie. I do oczu, o. Idealne, słuchajcie.
No.
Mięciutkie, delikatne.
Tak.
No.
Ja też chciałam
Można przypędzlować.
Drugą stroną można zrobić kreseczki.
pędzle pani... Poczekajcie.